Jedziesz! Serak dajesz! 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 Go! Kto to jest?
Nie wiem.
Nie. Kto jest lisem?
O, jedzie Wiki.
Dawaj, Wiki, dawaj! Dalej! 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 Może teraz dogonią.
Ej, jest dłużej niż w zeszłym roku.
No, to już jest sukces.
No!
O, rozchuda daje baranki jakieś.
Ja mam. Uciekaj, uciekaj!
Ale dobrze zapierdala, bardzo ładnie.
Dobrze, jedziesz, dodaj teraz, dodaj, dodaj. I teraz skacz. Tak.
Nie będzie skakać.
Nie daj się.
Nie będzie skakać.
Szybciej!
Patrz, patrz cygonkę!
Dalej, dalej!
Szybciej, Maciej! Nie. Co to jest? Nie wiem.
Patrz, patrz cygonkę, zobacz!
Aha, a na kim? Kurwa, cholera. Na koniu.
Nie będzie tak łatwo.
Dalej, twardo, twardo, twardo. Jedziesz!
Nie sięgnęła.
Nie ma, nie ma.
Nie sięgnęła.
No spierdalaj stąd!
Uciekaj!
<laughs>
Dajesz!
Nie, nie, miała!
Dajesz! Dalej! Zerwie, zerwie!
Nie, nie daj się, nie daj się! Szydłowski!
Dalej! Kto to?
No nie daj się!
Wiki, Wiki!
Na
Dobrze, dobrze! Dobrze! Ale goni go, goni! Jezus, jest!
Patrz no! Patykowa to przez przeszkodę twardo za nim jedzie.
Sprytnie. Wiktoria, nie daj!
No nie daj!
Wiki?
No bo to jest
Wiki to